Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tramadolihydrochlor się kłania. Jeśli będą jakieś hałasy w tle, to nie zważajcie na nie e, uwagi, przynajmniej postarajcie się. To jest mój e, mały synek dziewięciomiesięczny, który, którego uczę właśnie akwarystyki i miłości do tego hobby. No tak, podoba Ci się? Śliczne akwarium, nie? E, no, dzisiejszy temat to kiryski e, Sterbai. No, może nie temat, niedługo może zrobię filmik właśnie o kiryskach, chociaż tych odmian też jest od groma i ciut ciut. Ja w każdym razie dokupiłem sobie przedwczoraj pięć kirysków Sterbai. U mnie wybór w zoologu praktycznie żaden, więc jak je zobaczyłem, ostatnie pięć sztuk, to stwierdziłem, że muszę je mieć. No i je kupiłem. Wczoraj przy okazji robienia porządnej rozpie- porządków, przycinki znaczy się w tym akwarium, stwierdziłem, że zrobię plażę dla tych moich podopiecznych, ponieważ no, kiryski wiadomo lubią sobie pogrzebać w piachu, zbrojniki też nie, niektóre również. Ja zauważyłem, że loricariidae bardzo często sobie tutaj wylegują na tym od wczoraj wieczora. Już kilka razy widziałem właśnie loricariidae wylegujących tutaj na tym, na tej plaży. Ja tą plażę jeszcze myślę troszeczkę powiększyć, te, przede wszystkim te kamienie tutaj z brzegu wyciągnę, tutaj jeszcze trochę może ją na tą stronę powiększę i postaram się trochę na tył, chociaż tam z tyłu jest bardzo dużo kawałków kokosów, kamieni, tam są kryjówki porobione właśnie dla zbrojników, bo kilka zbrojników jednak mam w tym, w tym baniaku i kiryski tam zresztą też często się kitrają. Dwa wiadra roślin wczoraj znowu wyciąłem i jeszcze myślę, że trochę można by wyciąć, zwłaszcza z tej, z tej lewej strony. Jeszcze spróbuję wyciąć, jeszcze z góry zrobić tutaj trochę więcej światła. Może też zrobię tu plażę, ponieważ tam światło dosyć mało dochodzi ze względu na to, na ten Microzorium pteropus, które się tam tak strasznie i tą żabienicę, które się tam tak rozrosły. Jest tam jeszcze kawałek korzenia tutaj z tymi anubiasami. To anubiasy postaram się, może mi się uda cofnąć jeszcze trochę tam. Jest taki wielki kawał lawy i, i co jeszcze? I, i z tyłu korzeń też jeszcze jest, więc spróbuję to, to wszystko posunąć do tyłu. Ten kawałek tutaj wziąć z brzegu i może mi się uda jeszcze tutaj coś wymodzić, cofnąć ten, to, żeby powiększyć ten pierwszy plan. No i co? No i tyle. Plaża jest jaka jest. Wczoraj jak kombinowałem, robiłem tą przycinkę, przy okazji tutaj wyciągnąłem chyba ze, nie wiem, z trzydzieści czterdzieści sagitarii, kilka walisnerii, które się właśnie z przodu też przebiły. No więc syf straszny się zrobił w, w wodzie, ale, ale filterki całe szczęście dają radę, także przez kilka godzin nocy, ponieważ wczoraj późno w nocy skończyłem to przycinać, kilka godzin nocnych to się tutaj wszystko wyklarowało i, i dzisiaj rano już widzicie, jak jest czysto, ładnie i przyjemniej. Kiryski wreszcie, wreszcie wyszły, bo, bo tak to przez te półtorej dnia praktycznie nie mogłem, ani jednego nie widziałem sterbaja. No i wreszcie jestem w miarę zadowolony. Co jeszcze kupiłem? Kupiłem jeszcze trochę żwiru z myślą właśnie o nowym baniaku i kupiłem jeszcze dwie nowe roślinki. No nie byłbym sobą, gdybym nie kupił. Jest to Ludwigia palustris, która wylądowała w czterdziestej piątce na razie, i kryptokoryna parwa. To jest bardzo mała kryptokoryna, ona też wylądowała w czterdziestej piątce. Ja Wam za chwilę pokażę, jak one wyglądają. Spróbuję teraz zrobić zbliżenie na, na tą dwusetkę, na te kiryski moje. Zobaczycie mniej więcej, jak to wygląda. Dzisiaj od rana te moje brzanki wysmukłe titeja się ze sobą gryzą, po prostu szaleją. Teraz troszeczkę przestały, ale, ale kawał czasu był taki, że no kłóciły się tutaj zdrowo. To są dwa samce, więc no walczą trochę o terytorium. E, one pochodzą jeszcze z... O, no gonią. Nie wiem, czy widzicie tutaj z tej strony. E, są. Mm, gonią troszę, trochę inne ryby. No brakuje mi innych, no nie, nie jestem w stanie kupić, ale ja je kupiłem przeszło dwa lata temu, czy trzy już będzie, dwa i pół chyba roku temu, jak zakładałem czterdziestkę piątkę, tam mi pani doradziła w zoologu i, i tak zostały. Dobra, teraz będzie trochę rzucało. W czterdziestce piątce niestety nie ma, nie ma C O dwa, a światło jest od groma. Zresztą omówimy ją za chwilę. Słuchajcie, Co chciałem powiedzieć jeszcze? Nie wiem, co chciałem wam powiedzieć. E, rozmawiałem z kilkorgiem z was swojego czasu, że raczek e, Orange to jest e, no, nieporozumienie, e, ponieważ będzie mi właśnie chociażby tutaj jest weloniasty zbrojnik, którego kupiłem nomen omen dla swojego starszego syna. E, I będzie mi te ryby e, szargał i targał. On mi w czterdziestce piątce e, zabił niejednego ślimaka, tam głównie ślimaki hoduje, więc wylądował tu w dwusetce, bo nie chciałem go mu eutanazji robić. I powiem wam, że no próbuję ryby ganiać, oczywiście teraz zobaczymy, czy tego zbrojnika pogoni. Ale ryby jak na razie sobie dają radę. O, no. I tak to się kończy. No na razie żadna, żadna ryba nie ucierpiała i mam nadzieję, że, że nie ucierpi. Dobra. No popatrzcie, jaki pa- patent wymyśliłem. Wczoraj do przycinki. Było mi zawsze ciemno tutaj, nie miałem jak przycinać, ponieważ tą belkę z, na jedną stronę odkładam i wtedy mam ciemno. Zastanawiam się, żeby sobie tutaj podwiesić u góry i sobie wczoraj tak na prowizorkę zrobiłem, przymocowałem właśnie dwa naświetlacze LEDowe, które sobie tutaj leżały. Jeden trzydziestowatowy, drugi dwudziestowatowy i świetnie to naprawdę naświetlają to akwarium. Na, na przycinkę idealna sprawa. Także muszę je teraz ściągnąć, albo może sobie je przymocuję tak na stałe. Zresztą zobaczymy, niedługo przyjdzie nowa belka i, i może wtedy coś podziałamy, żeby belka była wisząca, żeby spokojnie można było robić też przycinki. To jest czterdzieści pięć litrów moje. To jest bimbrownia, ale nieszczelna się okazała. Muszę też trochę podziałać. No, nie leci C O dwa. Także tutaj C O dwa nie ma i nie było. No było przez dwa czy trzy dni tylko i, i, i to tyle. Światło jest teraz od groma przez już dwa trzy tygodnie mniej więcej. I popatrzcie, wreszcie pojawiły się, wreszcie, no pojawiły się e, objawy niedoborów na liściach. No trzeba było to, to było do przewidzenia. Tak samo pojawiły się pierwsze zielenice na anubiasach i trochę na szybie, więc no to było do przewidzenia, jak tutaj z jedenastu watów światła nagle jest w power LEDach trzydzieści watów, więc światło jest teraz niby od groma. No jest od groma. Tutaj, tutaj żyje dziesięć rozbór w galaksy, tak potocznie zwane, a tak naprawdę to są niebiańskie danie perłowe i dwa głupiki, takie o, dwa samce.
E, tu z tyłu jest ta Ludwigia, którą kupiłem, a tu jest ta kryptokoryna. Tu jest pół i tutaj jest drugie pół, które kupiłem. Ostatnio trochę przybiło mi świderków, to możecie zobaczyć, ile tego dziadostwa jest. No, nie jest tego aż tak strasznie dużo, ale, ale już zaczyna to być troszeczkę denerwujące. Ja tutaj helenek nie wpuszczam, ja staram się, żeby ten baniaczek był w miarę naturalny i jak najmniej tutaj grzebać. Um, chociaż ostatnio musiałem zrobić jakąś małą przycinkę i posadzić właśnie te nowo zakupione rośliny. Przycinka była naprawdę minimalna, bo ja tutaj nie nawożę. Ze dwa razy tylko wlałem makro przez ostatnie, ostatni miesiąc. Dwa razy to wlałem makro. Myślę, że wreszcie trzeba zacząć nawozić, no bo na liściach się pojawiły te objawy niedoborów. Tutaj mam również mnóstwo innych ślimaków, bo ponieważ tu są również, popatrzcie, tu widać akurat Batmana. Są tutaj dwa Batmany, są tutaj zatoczaki, są tutaj dwa hełmy, są tutaj trzy zebry. I co jeszcze? No świderków jest sporo, za dużo. I, i, i co? I był do niedawna, była do niedawna ampularia, ale się wypisała, nie wiem dlaczego, padła mi ampularia z dnia na dzień. Jednego dnia było ok, drugiego dnia padła i no, i ją wywaliłem. No niestety. Wywaliłem ją za okno, mam ją niedaleko. Myślę, że jak się muszelka oczyści, to, to może myślę muszlę wrzucę do dwusetki, żeby ładnie wyglądała. Tam zresztą te moje, tam jest bardzo e, jednak e, tam jest miękka woda ze względu na tę ilość garbników i, i torfu, którą ja tam stale dodaję. E, I te moje ampularie, które nie ampularie, tylko e, helenki, które żyją tam i tam też są dwie zebry. No i trochę jest tam zatoczaków i, i świderków, ale tam jest naprawdę tego bardzo, bardzo mało. Ale na większości widać objawy niedoborów, znaczy no wapna brakuje im. Woda jest za miękka, więc myślę, że jak tam rzucę kilka, kilka muszelek, jedną czy dwie właśnie po starych, po starych jakichś zdechłych ślimakach, to, to będzie, to ich te niedobory zaspokoję. No dobra, to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się, cześć.